Witam na konferencji prasowej po meczu na szczycie drugiej ligi Odra Opole Raków Częstochowa jeden do jednego. Przedstawiam szkoleniowców obydwu drużyn, pan Marek Papszun, Raków Częstochowa, pan Jan Furlepa, Odra Opole i poproszę o refleksję szkoleniowców, zaczynając od trenera gości, pan Marek Papszun.
Witam pana, witam państwa. No cóż, piłkarskie święto w Opolu. Bardzo dobra pogoda, uważam, na ten czas. Wielu kibiców. Uważam, że dwie drużyny się spotkały, które nie zawiodły. Drużyny, które prowadzą, czyli potencjalnie w tej chwili najlepsze. Stworzyły ciekawe widowisko, zachęcające kibiców do przychodzenia na stadion. Jeżeli chodzi o ocenę z mojej strony, uważam, że no, początek mieliśmy zbyt nerwowy. Nie graliśmy swojej piłki, nie graliśmy tego, co sobie założyliśmy, natomiast spokojnie wchodziliśmy w ten mecz i, i no, ta druga część pierwszej połowy była zdecydowanie pod nasze dyktando. Tu stworzyliśmy sobie najlepsze sytuacje. I szkoda, że ich nie wykorzystaliśmy, bo, bo ten, ten mecz mógł być dla nas zwycięski. Druga połowa była bardzo otwarta. Zespoły nie kalkulowały, szło cios za cios właściwie. Odra zrobiła to, czego my nie potrafiliśmy w pierwszej części, wykorzystać znakomitych sytuacji. Prowadziła. My się nie poddaliśmy, wyrównaliśmy, za, za to no, na pewno szacunek dla mojego zespołu, że kolejny raz potrafił się podnieść na, na wyjeździe u lidera i zremisować. Dlatego no, takie podejście mam ambiwalentne do tego wyniku. Z jednej strony e, jestem zadowolony, z drugiej lekko, lekko rozczarowany, ale przyjmuję ten punkt, no, tak jak mówię, no, z szacunkiem. Graliśmy u lidera i szykujemy się do następnego spotkania już w środę ze Stalową Wolą. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan trener Jan Furlepa.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo trafna ocena meczu przez trenera gości. My żeśmy zaczęli mecz w swoim stylu, można powiedzieć, rozbiegani z chęcią zwycięstwa. Dwa naprawdę mocne uderzenia Tomka Wety, gdzie bramkarz miał naprawdę problemy. No i, i zaczęliśmy gasnąć. I, i taka jest prawda, że nie schodziliśmy do przerwy pokonani, można powiedzieć, to tylko chyba brak skuteczności drużyny gości. W przerwie y, naprawdę kilka słów sobie mocniej powiedzieli, bo, bo no niestety trzeba było takich argumentów użyć. Zespół w drugiej połowie wyszedł. Naprawdę uważam, że już zmiana Marka Gancarczyka dała jakość tej drużynie, ale tak jak tu trener wcześniej wspomniał, no, wymiana ciosów. My żeśmy wyszli na prowadzenie i, i Żeśmy troszeczkę uwierzyli w to, że już będzie łatwo i przyjemnie. Dostaliśmy bramkę i uważam, że Marek Gancarczyk dał piłkę meczową, bo z trudnego, z trudnej pozycji, ale uważam, że jakby trafił bramkę, to, to jest bramka, ale ja też szanuję ten punkt. Chcę podziękować kibicom przede wszystkim za tą rundę. To był ostatni mecz. Ich wsparcie żeśmy czuli tutaj od pierwszego meczu i, i tak jak tutaj na konferencji powiedziałem po meczu z Siarką, że ten zespół na pewno się rozkręci, na, będzie, na pewno będzie punktował. No, cieszymy się, ale zostało jeszcze trzy kolejki i mogę obiecać, że ten zespół wszystko zrobi, żeby jeszcze przypunktować i, i, i zimę spędzić w górnej części tabeli. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo pytania do szkoleniowców? Nie ma pytań. Dziękujemy panu trenerowi w takim razie bardzo.
Powodzonka.
Dziękuję.
Panie trenerze Marku, szerokiej drogi, powodzenia.
Żebyśmy się spotkali w Rakowie.